Witajcie kochani, dzisiaj z mojej kuchni. Uwielbiam śniadania. Zaczynając od dobrego jedzenia wchodzę w dzień z pozytywną energią i z pełnym brzuszkiem. Nie mam jednego ulubionego śniadania, cenię sobie różnorodność. Mimo że uwielbiam owsianki, to na przykład nie wyobrażam sobie codziennie jeść owsianki, czy codziennie omleta i tak dalej. Stąd właśnie pomysł na pięć dni, pięć śniadań. Chciałam Wam pokazać, jakie śniadania robię sobie najczęściej. Często mnie właśnie pytacie, skąd mam tyle czasu i siły rano na to, żeby zrobić sobie takie śniadania. Moi kochani, otóż przygotowanie tych śniadań, obiecuję, nie zajmie Wam więcej niż dziesięć minut, a efekt gwarantowany. Iście restauracyjne, przepyszne jedzonka. Tyle słowem wstępu, a teraz przechodzimy do pierwszego śniadania. Dzisiaj śniadanie w nieco innej odsłonie. Ten pomysł świetnie również się sprawdzi jako kolacja. Będziemy potrzebowali piadę. To jest taka zdrowsza wersja tortilli, dostępna w Biedronce, w Lidlu. Szynkę szwarcwaldzką, ser mozzarella, rukolę, miks sałat czy szpinak, pomidorki koktajlowe, paprykę i awokado. Dodatki do tego wedle uznania. Można robić z szynką, można robić z łososiem, z salami, z czym dusza zapragnie. Tak samo jeśli chodzi o dodatki warzywne, to tylko na co macie ochotę. Rozgrzewamy suchą patelnię. Na nią wykładamy nasz placek. Ja mam strasznie jakąś sfatygowaną wersję. I na takiej suchej patelni podgrzewamy. Placek nam się pięknie podpiekł z jednej strony, więc teraz go przewracamy. <laughs> Normalnie to przewracanie jest dużo prostsze. Ja nie wiem, co się stało z tą moją piadą. Niemniej jednak w smaku będzie to samo. I teraz widzicie, z tej strony jest fajnie podpieczona już, więc będzie pyszniutka. I tak, wykładamy rukolę, pomieszam ze szpinakiem. Biorę moją szyneczkę szwarcwaldzką i sobie ją tutaj układam. Ląduje następnie awokado, papryczka zielona, papryczka żółta. Wskakują pomidorki koktajlowe. Teraz, żeby nam się to połączyło i fajnie zapiekło, posypujemy serem mozzarella, cheddarem, czy jakim tam chcecie, według uznania. I składamy. Ja to dodatkowo przykrywam pokrywką, żeby mi się ser szybciutko stopił, a piada w tym czasie nie przypaliła. Więc teraz zapiekamy to, potem można obrócić jeszcze na drugą stronę. Przekładamy na talerz i gotowe. Pachnie obłędnie. Przesyłam Wam piękne zapachy dzisiejszego śniadania.
Dzisiaj na śniadanie iście restauracyjna opcja, czyli tosty z pesto i z grillowanymi warzywami. Ja dzisiaj przygotowałam sobie bakłażana, który już jest uprzednio posolony, żeby pozbyć się ewentualnej goryczki, paprykę i cukinię. Ja i tak e, najbardziej sobie lubię dodawać tutaj pieczarki, szpinak, cukinię czy bakłażan, ale takie mamy dzisiaj zasoby lodówkowe. Tutaj mam zielone pesto, jeśli ktoś bardziej lubi czerwone, to proszę bardzo, i serek mozzarella opcjonalnie, żeby połączyć składniki. Na patelnię, na suchą patelnię wrzucamy sobie grzaneczki, tutaj będziemy je grillować, żeby były chrupiące z obydwu stron, a na drugą patelnię wrzucamy warzywa. Teraz każdego tosta smaruję pesto. Można przykryć, żeby się ser szybciej nam stopił, a tosty nie spaliły. Ja już na ten moment wyłączyłam palnik, bo jeszcze kuchenka jest ciepła, patelnia jest gorąca. Patelnia grillowa bardzo długo trzyma ciepło, więc super teraz mi rozpuści ser i scali nasze tosty. Tosty gotowe. Najlepiej smakują z dodatkiem sałatki, miksu sałat, pomidorków koktajlowych skropionych oliwą. Ruszamy z kolejnym dniem śniadań. Dzisiaj tosty z awokado, łososiem i z jajkiem. Zaraz Wam pokażę, jakie przygotować pyszne, pożywne śniadanie. Na patelni mam już rozgrzany olej i wbijam jajka. Tosty się już robią, czy w tosterze, czy zrobicie sobie je takie na chrupiąco na patelni, to już wedle po prostu Waszych preferencji i wedle sprzętu posiadanego w domu. Przygotowałam sobie też w międzyczasie sałateczkę, miks sałat, pomidorki koktajlowe i pokroiłam w plastry awokado. Jajko robimy do momentu, aż będzie ścięte białko i lekko ścięte żółtko. Żółtko ma być rozpływające się po przekrojeniu, także nie robimy je na totalnie sadzone, tylko lekko rozlewające. Na tosty wykładamy pokrojone awokado, wkładamy wędzonego łososia. Do tego to jeszcze świetnie by pasował szpinak, ale na ten moment nie dysponuję. I przekładamy na to nasze jajeczka. I voilà, śniadanie gotowe. Idealne już takie na jesienne dni.
I ostatnie moje uzależnienie do każdego śniadania, czyli herbata. Śniadanie u Tiffany'ego z imbirem, z sokiem z malin domowej roboty. Do tego jeszcze mam domowy miód z mniszka. Kombo idealne. Ja nie jestem fanem słodkich śniadań, to znaczy nigdy nie byłam, ale odkąd ten Termomix pokazał mi kakaową owsiankę z nasionami chia i z masłem orzechowym, to jest jedna z ulubionych naszych owsianek. Moja i Karola. Uwielbiamy ją tak samo mocno i jeśli robimy na śniadanie owsiankę, to rzadko kiedy eksperymentujemy, tylko robimy właśnie ją. Jest przepyszna, a dodatek kakao i, na, i masła orzechowego to po prostu jest bajka. Myślę, że wszyscy, którzy mają Thermomixa, już przerobili tą owsiankę na wszystkie sposoby. Jeśli chodzi o składniki, no to na jak na owsiankę przystało, nie są one bardzo skomplikowane. Yy, mleko, czy krowie, czy migdałowe. W przepisie jest mleko migdałowe. Płatki owsiane, ja dodaję odrobinę jaglanych, nasiona chia, kakao, jakieś słodziwo, ekstrakt z wanilii opcjonalnie, no i główny gwóźdź programu, masło orzechowe. A jeśli ktoś ma Thermomixa, to przepis wygląda właśnie tak. Dokładnie o tą owsiankę mi chodzi, więc zaczynamy. Owsianka już się gotuje, tak jak widzieliście, wrzuciłam wszystkie składniki. Jedyne co, to na koniec dodajemy masło orzechowe i wszystko mieszamy, podajemy do miseczek. Czas gotowania około osiem, osiem minut. Gotując owsiankę w Thermomixie naprawdę oszczędzacie czas, bo jak ona się gotuje przez osiem minut, możecie w tym czasie ubrać się, umyć, pomalować i śniadanie macie gotowe. A gdy normalnie jakbyście gotowali w garnku, no to jednak przy tej owsiance trzeba stać. Ta owsianka też się fajnie sprawdza, żeby ugotować ją dzień wcześniej i tylko sobie ją podgrzać rano. Bardzo często tak robimy, gdy gotuję dla siebie i dla Karola. Jednocześnie on sobie ją zabiera do pracy, ja już mam gotowe śniadanie rano. Owsianeczka już gotowa, taką ma konsystencję. I teraz dodajemy tylko masło orzechowe. Mieszamy i gotowe. I w owsiance nie może zabraknąć orzechów nerkowca.
Dzisiaj mamy piękny jesienny dzień, więc zrobimy na śniadanie omlet marchewkowy. Dosłownie będzie tak pyszniutki jak ciasto marchewkowe. Potrzebujemy dwie marchewki, dwa jajka, proszek bądź sodę oczyszczoną, cynamon i dwie takie porządne łyżki mąki. Zwykłej, pełnoziarnistej, owsianej, jaką tam lubicie. I tutaj również mam przygotowane dodatki w postaci jogurtu i masła orzechowego. Dwie marcheweczki już mam obrane, teraz je ścieramy na tarce. Ja wolę na małych oczkach. Jeśli chcemy uzyskać najbardziej puszysty omlet, to rozdzielamy białko od żółtka i ubijamy najpierw białka mikserem, a dopiero potem dodajemy żółtko, mąkę, cynamon i proszek do pieczenia, a na końcu delikatnie mieszamy marchewkę. I tak też zrobię. Masa na omlet jest gotowa. Ja dodałam dość sporo cynamonu, bo uwielbiam ten smak. Wrzucamy marcheweczkę i mieszamy to już ręcznie. Rozgrzewamy odrobinę oleju na patelni i będziemy wylewać masę. Omleta smażymy na niedużym ogniu, żeby się nie przypalił, a masa się ładnie ścięła. Można sparzyć pod przykryciem, potem go obracamy. Proporcje na omleta są łatwe do zapamiętania, bo na jedno jajko przypada jedna łyżka mąki i w sumie jedna marchewka, więc zmieniając proporcje wystarczy sobie tylko jedno jajko, to będzie jedna łyżka, jedna marchewka, dwa jajka, dwie łyżki mąki i dwie marchewki. Patelnię mamy rozgrzaną, teraz zmniejszamy moc i wylewamy naszą masę. Dzięki temu, że, dzięki temu, że ubiliśmy białka osobno i zrobiliśmy taki a la biszkopt, to nasz omlet będzie bardzo puszysty i delikatny. Równie dobrze i w sumie szybciej byłoby zmiksować wszystkie składniki razem. Wiadomo, marchewkę trzeba osobno zetrzeć albo rozdrobnić w termomiksie, ale tak, taka wersja jest najbardziej puszysta, najbardziej pyszna. Omleta musicie koniecznie robić z dzieckiem na rękach, bo, bo inaczej nie wyjdzie, nie ma szans. Omlecik już gotowy, zobaczcie jaki puszysty. Tylko dekorowanie, dodawanie waszych ulubionych rzeczy, czy jogurt, czy masło orzechowe, Nutella, jak kto lubi. Mówiłam, że nie wyjdzie, jak nie macie dziecka na rękach. To są moje dodatki, rozmroziłam sobie jeszcze maliny i jagody. Udekoruję i pokażę Wam efekt finalny.
Dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobał taki film. Dajcie koniecznie znać, jakie są Wasze ulubione śniadania i jakie chętnie wypróbujecie właśnie z mojego polecenia, z moich pięciu ulubionych śniadań. Do zobaczenia!